Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Stwierdziłam, że skoro już mam taki full make-up, zrobione włosy, to sobie tylko założę inny sweterek i biżuterię i przyjdę do Was z filmikiem z projektem Denko, jak widzicie po tytule. Mam tutaj taką kombinację rzeczy trochę takich domowych, zapachowych, czyli świece, pielęgnację, coś do włosów, także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to Cię do tego serdecznie zachęcam lub do wciśnięcia tego guziczka z dzwoneczkiem, jeśli chcesz widzieć, kiedy będą się pojawiały filmiki u mnie na kanale, bo u mnie nie ma jakichś wyznaczonych dni czy godzin, a czasem wiem, że publikuję filmy, one Wam się nie wyświetlają, więc tak można sobie po prostu wcisnąć, to nic nie kosztuje. No i tyle. Więc zacznę może od rzeczy typu saszetki. Kupiłam ostatnio, będąc w Primarku, taki dwupak chusteczek. To są takie chusteczki z płynem micelarnym, które ja używałam po prostu gdzieś tutaj do zmycia resztek podkładu z wierzchu dłoni, z właśnie wytarcia sobie palców, bo bardzo często na przykład aplikuję podkład rękami. I później, żeby właśnie biorąc kolejne rzeczy, wszystkiego po kolei nie uciapać, to używam takie chusteczki. Tutaj dwupak kosztował funt 30. Gdzieś mam jeszcze jedną paczkę, te są całkiem fajne, całkiem przyjemne. I też taka wskazówka, wiem, że już mówiłam to milion razy, ale może ktoś tutaj jest po raz pierwszy. Takie chusteczki zawsze trzymam w szufladzie do góry nogami, żeby każda chusteczka, którą wyciągam, była mokra i wilgotna, a nie dopiero ta ostatnia, że była taką, wiecie, mokrą chusteczką. Zużyłam też płatki i tak mówię, kurde, skąd te płatki, skąd te płatki? I nie zauważyłam, jak byk na środku, że pisze Boots i to były takie właśnie duże, kwadratowe płatki, które ogólnie bardzo lubię, ale z tego co pamiętam, to te nie do końca mi się fajnie sprawdziły, z tego względu, że one były takie, tak się mocno gdzieś pyliły i miałam wrażenie, że trochę mi podrażają gdzieś oczy, jak robiłam sobie demakijaż, także drugi raz ich nie kupię, nie polecam. Maseczki, co prawda jedna jest dzisiaj, no ale dzisiaj nagrywam denką, więc Wam pokażę, że zużyłam dwie maseczki z L'Oreala, to są chyba takie najnowsze, ta kolekcja z witaminą C i jest to maseczka, którą trzymałam przez 15 minut, jak producent zaleca i producent też zaleca, żeby użyć sobie taką serię trzech maseczek, żeby dopiero zobaczyć takie efekty, że wtedy faktycznie można powiedzieć, że ta skóra jest taka rozświetlona, rozjaśniona. Ja dzisiaj wiedziałam właśnie, że chcę sobie zrobić taki mocniejszy makijaż, mam taki bardziej glam, bo wieczorem właśnie widzę się ze znajomą po pracy, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj będzie taki dzień na maseczkowanie się, co wam też pokazywałam na vlogu. I to jest jedna z tych maseczek, do której myślę, że będę wracała. Myślałam, że będzie filmik bez cięć, ale był kurier, więc wracając do maseczek, kolejne maseczki z L'Oreala, które się u mnie naprawdę bardzo fajnie sprawdziły, ponieważ skóra po nich jest taka właśnie nawilżona, jędrna, taka lekko, lekko napięta. Kiedy wiem, że właśnie chcę zrobić sobie taki full make-up i no wiecie, no trochę się pomalować, to wtedy skórę jeszcze bardziej przygotowuję pod taki makijaż, więc te maseczki na pewno będę kupowała częściej. No i też maseczka, którą Wam już pokazywałam w ulubieńcach chyba przez dwa ostatnie miesiące, to jest również maseczka z L'Oreala z taką czerwoną właśnie wstawką. Jest to maseczka, na którą ja mówię bankietowa, ponieważ ona bardzo mocno skórę nawilża. Jeśli jesteście schorowane, macie kaca, przesuszoną skórę po wakacjach, to to jest maseczka, po którą moim zdaniem warto sięgnąć i ona naprawdę bardzo mocno skórę nawilża. Peptydy, kwas hialuronowy i witamina CG. I właśnie jedna z Was mi napisała pod denkiem, że to jest dalej witamina C, ale w innej formie. Teraz nie chcę tutaj jakiś głupot gadać, ale naprawdę bardzo fajna maseczka i to serum właśnie, które jest tutaj w tej masce, jest takie kremowe i z tej serii Revita Lift Laser już też miałam krem do buzi na noc, który używałam, też mi się naprawdę fajnie sprawdził. Rzeczy do włosów, więc farby do włosów. Farby do włosów, które dokładnie jak farbuję włosy, żeby uzyskać ten kolor, z tym, że to nie było po jednej koloryzacji, bo wcześniej używałam Chatoner, jakieś tam inne farby, ale ostatnio właśnie zużyłam farby XP100 Intense Radiance i to jest to właśnie farby z permanentne, kolor permanentny, czy nie wiem, jak to się inaczej mówi, koloryzacja permanentna, ale odcienie, które tutaj miałam, to był 7.1 i 6.1, które teraz nie pamiętam, w jakiej mieszałam proporcji, ale we vlogu, który się nazywa Farbuję włosy w domu, pokazuję dokładnie, jak te włosy farbowałam, w jakiej proporcji i ja uważam, że te farby są o wiele lepsze, więc jeśli farbujecie włosy w domu, to ja wolę takie farby, bo na przykład jak wiem, że idę za 2 miesiące do fryzjera, to już teraz na przykład nie planuję w ogóle włosów farbować, wiem, że to, co mi się będzie wypłukiwało, to będzie mi się też jakby super dopasowywało do mojego naturalnego koloru, bo tak specjalnie sobie kolory mieszałam, żeby dopasować jak najbardziej do mojego odcienia i później też wiem, że jak pójdę do fryzjera, to tak powinno być, z tego co wiem, też <laughs> tak oczekuję, że łatwiej będzie fryzjerowi na przykład zrobić mi znowu face framing, mi te włosy gdzieś delikatnie rozjaśnić przy buzi, ponieważ nie używałam farb takich sklepowych i farby sklepowe wcale nie są jakieś super tanie, bo tutaj te farby były po jakieś, nie wiem, chyba 6 funtów, 7 za taką tubkę i ta jedna tubka wystarczyła, znowu chyba kurier gdzieś chodzi, i ta jedna tubka tak naprawdę mi wystarczyła powiedzmy na jakieś 4 koloryzacje, więc naprawdę koszt farbowania tymi farbami jest niski i te farby też są lepsze dla włosów i też właśnie tą wodę, z którą sobie rozrabiałam, też była z tej marki, także ja kupowałam te farby w hurtowni fryzjerskiej Sali w Peterborough, ale to jest taka hurtownia fryzjerska, czy ogólnie kosmetyczna, która też jest online i też myślę, że jest w wielu miejscach w UK. Zdenkowałam też suchy szampon z Batiste i muszę sobie kupić znowu ten suchy szampon do włosów ciemnych, bo ten jednak lubi mi trochę te włosy rozjaśniać. I wczoraj miałam taki taką panikę, bo miałam takie niezbyt świeże włosy, szłam do pracy, mówię, a tam sobie użyję swój szampon i tak patrzę, mówię, kurde, nie mam tego szamponu na zapasie i miałam miniaturkę Batiste, tego oryginalnego sobie użyłam, no bo wiecie, miałam obliczone mycie włosów na dziś, tak, bo chciałam dzisiaj być świeża, piękna i w ogóle, także kupiłam sobie teraz taki duży, największy, jaki był do używania w domu, bo na wyjazdy właśnie bardzo lubię te wersje mini, które też czasem właśnie mnie ratują, jak jest taka sytuacja jak teraz. Z rzeczy klasycznych to chciałam powiedzieć, to chciałam z siebie wypluć, jak w każdym denku również płyn micelarny, nie micelarny, płyn dwufazowy z Nivei, który bardzo lubię, teraz też był na promocji w Bootsie za funt 99, więc wzięłam sobie od razu 4 opakowania, bo to jest coś, co uwielbiam, co jest właśnie super tanie i często w promocji, nie podrażnia moich oczu i też bardzo się sprawdza właśnie na rzęsach, na których był wcześniej wykonany lifting, bo tych rzęs też nie muszę tak pocierać, łatwiej mi też ten tusz schodzi. Zużyłam również kolejne opakowanie Bondi Sand i to jest jednogodzinny taki mus do opalania, samoopalacz po prostu, który ja bardzo lubię, też nakładam go na twarz, taką resztkę z rękawicy, którą mam i to jest absolutnie moja aktualnie ulubiona firma, jeśli chodzi o samoopalacze. Długo też używałam z Saint-Tropez, ale te już chyba, nie wiem, od 2 lat gdzieś używam i to jest mój ulubiony. Teraz też mam jakąś tam inną formułę, bo czasem nie ma tego w promocji, więc biorę jakiś inny, ale ogólnie to jest ten mój ulubiony i ja go nieraz trzymam nawet po 6-8 godzin albo idę w nim spać. No później w całym domu wali takim śmierdzącym kurczakiem, bo przez te 2-3 godziny jak go mam, to nie jest tak aż tak źle, ale jeśli wiem, że drugi dzień tak będę, wiecie, tam prała pościel, to jak się tym wysmaruję, to nie będzie aż tak źle. Bardzo często on też jest w Bootsie na promocji, ale też online oczywiście możecie go dostać. Także ja polecam, on równomiernie schodzi, nie robi mi plam, to jest fajna taka konsystencja właśnie gęstej pianki i tam, gdzie nakładacie, teraz widać, gdzie ten produkt jest, czasem sobie jeszcze dokładam drugą warstwę i żadne zacieki, nic takiego nie jest. Jakby po zmyciu tego produktu, bo ja go zawsze zmywam po jakimś czasie wodą, a później dopiero kiedy biorę prysznic, kiedy właśnie wieczorem tam się, może powiedzieć, że się kąpię, nie, no kiedy biorę prysznic, to no bo kąpię się w wannie, tak, a myję się pod prysznicem, to wtedy dopiero za drugim razem używam żelu. Nie zmywam tego produktu z płynem, z mydłem, tylko po prostu tak samą wodą, to chciałam powiedzieć i ten efekt tak mi się utrzymuje fajnie, no 4-5 dni. Tak już szósty, siódmy dzień to już jest tak na zasadzie, no jeśli mam ochotę znowu być opalona, to muszę się znowu posmarować. Zdenkowałam również kolejne opakowanie produktu z marki Fresh. Jest to produkt, który myślę, że doskonale znacie, ponieważ znowu za niedługo będą ulubieńcy 2023 i ten Fokus na mnie. I ten produkt też na pewno się tam pojawi, ponieważ to jest kosmetyk, od którego ja zaczęłam swoją pielęgnację, bo już tak naprawdę od ponad 3 lat uwielbiam go. Lata temu, w czasach COVID-a, pamiętam, jak Konturownia wypuściła swój taki film, jakiś kurs online, jakiś pokaz makijażu online i tam właśnie pokazywała ten kosmetyk. Ja zawsze bardzo ufam rekomendacjom makijażystek, także wtedy też jakby nie zawiodłam się, bardzo ten produkt lubię, on też często jest na promocji minus 25% na stronie Cult Beauty i jest to kosmetyk, który naprawdę bardzo mocno moją skórę nawilża. Ja go uwielbiam i no nieraz nawet myślę, a może coś tam innego, jakiś tonik, a mija, wiecie, dzień czy dwa, jak użyję jakąś próbkę, co mam, czy coś sobie tam przetestuję i od razu mówię, no nie, zamawiam fresh, bo po prostu to jest podstawa mojej pielęgnacji. Jeśli macie skórę normalną w kierunku suchej, to to będzie coś, co wasza skóra pokocha i tak naprawdę jeśli malujecie klientki, to też będzie rewelacyjny produkt, ponieważ to może być super baza ogólnie do kolejnych kroków w pielęgnacji, także bardzo, bardzo Wam polecam. Zdenkowałam również, nie do końca zdenkowałam, bo ten produkt szybciej się zużył niż mogłam go tak naprawdę, wiecie, chociaż nie wiem, teraz tak patrzę, czy przypadkiem coś nie kłamkole, bo ja już tak odruchowo go po 30 dniach dałam do denka, ale w sumie nie wiem, jaka była ulotka, nie pamiętam, ale chyba kupiłam te krople do oczu, jak leciałam do Chicago, tak mi się wydaje, w Bootsie na lotnisku i one były bardzo fajne, właśnie dry eyes i też przyjazne, jeśli ktoś nosi szkła kontaktowe. Ja staram się regularnie, ale jakie słońce wyszło. Ja staram się regularnie używać takie krople do oczu, ponieważ moje oczy mają tendencję do przesuszania się, łatwo gdzieś tam mi łzawią, a kiedy używam kropli regularnie, do tego problemu tak naprawdę nie mam. Tutaj również wyrzucam pomadkę Chanel 116 Easy. Kto oglądał vloga, to kojarzy, że tą taką czekajcie, o, jest teraz fokus, taką miałam składaną pomadkę z kilku, ponieważ tutaj jakby jest dużo produktu, fokus na mnie, wraca, o. Więc tutaj <laughs> dosyć dużo jest, szkoda, że ten aparat nie działa na komendy. Fokus na mnie, o, jak ktoś z Sony czy z Canona to ogląda, to możecie to wykorzystać, niech to tylko działa, byłoby fantastycznie. Jest fokus na mnie, chyba jest. To była sytuacja taka, że kilka pomadek po prostu wygrzebałam i wsadziłam w tą jedną i myślałam, że jestem taka cwana i w ogóle, i jak nałożyłam tą pomadkę, to okazało się, że no tutaj po prostu ta formuła się zmieniła i zrobiła mi się taka kałuża na ustach i wyglądało to źle i od razu sobie poszłam po prostu po nową Chanel 116 Easy, czyli mój idealny taki nudziak. Wyrzucam również kolejne zdenkowane opakowanie tuszu do rzęs, to jest tusz z L'Oreala Telescopic, czyli coś, co już używam od dobrych, nie wiem, 3 lat gdzieś myślę, czyli tusz, który bardzo lubię teraz. To nie jest tylko efekt tuszu, ale ma też dosyć sporo kępek przyklejonych i to są między innymi te kępki, czyli Luxury Standard C10 oraz 11. Tu są takie <laughs> ciemne też kropki, bo używałam ostatnio, kupiłam przez przypadek czarny klej do rzęs, który jest ok, jeśli sobie robię jakąś kreskę przy linii rzęs, bo bez tego to wyglądałoby to głupio. Także Luxury Standard C10 i C11. Przydałoby mi się jeszcze jakieś tutaj dwunastki, żeby to oko tak bardziej wyciągnąć i ten, ale nie mam, ale nie mam. Mam jakieś inne dwunastki, ale z takim innym skrętem i w ogóle to do siebie nie pasuje. No i na koniec jeszcze trzy świece. Jedna sztuk, w sensie ten sam zapach sztuk dwie. To są świeczki, które kupiłam ostatnio w Tesco. No prawie do końca mi się tutaj wypaliły. To jest Airwick, tutaj Glaze, tak naprawdę, nie Glade, nie Glaze, <laughs> Glade tak naprawdę. I to jest ten zapach czekolada z mlekiem chyba, czy miód z mlekiem, ale one pachną bardzo słodko czekoladowe, ten zapach bardzo lubię. Mam jeszcze jedną świeczkę i już nie ma ich na promocji, widziałam w Tesco, już są za 4 funty, a nie za 2,50, ale myślę, że tak jeszcze je kupię, bo bardzo, bardzo mi się podobają, bardzo lubię ten zapach. I właśnie mam kolejne opakowanie i tutaj jeszcze mój absolutny ulubieniec, który gdyby tutaj jeszcze był na końcówce, to by było takie machi machi, takie wiecie, fiolety, burgundy i w ogóle. To jest świeca z Yankee, oczywiście Autumn Glow i tutaj ja tej świecy jeszcze miałam sporo, ale to końcówkę po prostu wzięłam nożem, rozdziabałam na 4 kawałki i będę miała takie woski do kominka. To jest świeca, którą na pewno też bym chciała w przyszłym roku sobie palić. Bardzo ją lubię, to jest mój zapach od jakichś, nie wiem, 3-4 lat, który po prostu w okresie takim jesiennym, świeczkowym, kiedy ten okres się zaczyna, to po prostu mam ochotę mieć tą świecę, ale niestety jej już stacjonarnie nie ma. Ja najczęściej gdzieś online ją kupuję, po prostu wpisuję w Google Yankee Candle Autumn Glow. No i patrzę, gdzie ona jest dostępna, czasem za nią przepłacam, ale bardzo ją lubię i ona tak naprawdę kończy to dzisiejsze denko. I mam nadzieję, że ten film mi się uda szybko wrzucić, że na weekend jeszcze coś będziecie mieli. Dzisiaj też nagrywam daily vloga, także za dzień lub dwa będzie kolejny filmik. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.